Cześć. Nawet nie zgadniecie, ile ja musiałem się mentalnie przygotowywać, aby się mentalnie nastroić. Kurwa. Aby teraz móc to nagrywać. A. Dobra, złe klawisze po prostu klikałem. Także jesteśmy w Tomb Raider. Aha. Generalnie podoba mi się to. Nie mogę powiedzieć.
Ruszaj się biegiem!
Kurde, zaraz Sylwester, a ja w Tomb Raider będę grał.
Jeszcze!
No ja okularów nie założyłem. Oj. Zapomniałem okularów założyć. Ej, sprawdzę, jak to się nagrywa, okej? Ej, kurwa, nie wiem szczerze. Siedziałem nad tym trochę czasu i jestem już wkurwiony po prostu tymi limiterami, wszystkim tak właściwie. Bo nie wiem, niby mnie słychać i tak dalej, ale te kamienie kurwa słychać mocniej, mimo że tam to jest przyciszone, ja w ogóle już nic nie wiem, naprawdę. Już po prostu zgłupiałem.
Co to jest?
Nie mam zielonego pojęcia. Nagrywam to tak i mam to w chuju. Przecież ja i tak tutaj w większości nie powinienem się odzywać, tylko kurwa śledzić tu wszystko. Gramy kurwa w Tomb Raider i wyjebane elo. To nie kurwa Gothic.
Jonah!
Laro!
Mam ci tyle do powiedzenia, nie wiem.
Znalazłaś grobowiec proroka?
Tak, ale ktoś mnie śledził.
Kto? Co takiego?
Ludzie, którzy mówią o sobie trójca, próbowali mnie zabić.
O co tu do cholery chodzi? To wygląda groźnie.
Grobowiec był pusty, ale zdaje mi się, że szukali boskiego źródła.
Artefaktu, którego szukał twój ojciec?
To nie wszystko. Na grobowcu znalazłam ten symbol. Wiedziałam, że gdzieś go już widziałam. Nie dawało mi to spokoju. Właśnie wtedy doznałam olśnienia. Widziałam go tutaj, w jednej z książek taty. Posłuchaj. Zaginione miasto Kitież. Podobno zniknęło gdzieś na Syberii około XII wieku. Według legend w przeddzień najazdu Mongołów zniknęło pod powierzchnią jeziora.
Co to ma wspólnego z artefaktem proroka?
To ten sam symbol.
Laro.
Jeśli boskie źródło jest ukryte w ruinach zaginionego miasta Kitież i czeka na odkrycie, to muszę tam jechać.
Na Syberię?
Syberia?
Żartujesz sobie?
Pomyśl gdyby artefakt naprawdę pozwolił nam odkryć tajemnicę nieśmiertelności, wszystko wyglądałoby inaczej.
A, to stąd właśnie się wszystko wzięło.
Choroby, cierpienie, śmierć znikną.
Czy ty słyszysz, co mówisz?
Jonah, tyle razem przeszliśmy. Wiesz, że jeszcze tyle do odkrycia. To może być prawda.
Nie obchodzi mnie, czy to prawda. Straciłem już zbyt wielu przyjaciół. Nie chcę stracić też ciebie.
Tacie nie udało się wpaść na trop Kitieżu. Poświęcił temu wszystko.
Również ciebie. Przestań obwiniać się za to, co się stało. Sam dokonał wyboru.
Nie mogę tak tego zostawić. Nie teraz, to wszystko, co mam.
Nieprawda! Gdybyś pomyślała spokojnie przez 5 minut, może byś to zrozumiała.
No i co, załamka, tak?
Jonah?
I tutaj właśnie była użyta retrospekcja, teraz wracamy z powrotem na Syberię.
Laro. Cholera.
Przestań! Rzuć książkę!
Nie powstrzymasz nas! Niech to, Laro. Co my teraz zrobimy?
Ja ich tu naprowadziłam, Jonah. Jeśli boskie źródło istnieje, musimy dotrzeć do niego pierwsi.
Kurde, jaka akcja, nie?
Ruszamy na Syberię.
W ogóle mam takie wrażenie już grając w drugiego Tomb Raidera, że to jest tak, że Lara do początku pokazuje, że ona w sumie tu nic nie potrafi, że nic nie umie i tak dalej i każda część to jest kurwa taka oddzielna. Zawsze jest o tacie, zawsze jest kurwa, że ja nic nie potrafię, potem to potrafi wszystko, bo kurwa używa jakiś snajperek, łuków, chuj wie czego.
Podoba mi się bardzo sceneria związana ze śniegiem.
Laro, jesteś tam? Znalazłem schronienie.
I bardzo podoba mi się, że dzisiaj jest sobota, a ja mam wolną sobotę, nie jestem na studiach, nie muszę praktycznie niczego robić.
Jonah!
Jest przed świętami i mogę sobie pograć w Tomb Raider.
Jeśli mnie słyszysz, zawróć.
To, co kiedyś, jak było się dzieciakiem, było cały czas.
Nie próbuj mnie szukać.
Teraz to jest radość.
Muszę zrobić to sama.
Dlatego człowiek pogra w komputer.
Muszę znaleźć schronienie.
Jakieś achievementy zdobywam. No dobra, mogę się ruszyć wreszcie? Ej, odłączyło mi kurwa myszkę? O chuj tu chodzi. Czemu mi myszkę odłączyliście? Ej, co jest? Myszka mi nie działa. Ej, co jest? Naprawdę mi nie działa myszka. Działa mi klawiatura, ale ta druga tylko. Ja pierdolę. Dobra, kabel taki spleciony. Aha, ja to podłączam, to niby chodzi, a zaraz się wypierdala. Także chuj wi. Działa. Zajebiście, kurwa. No, Lara musiała 2 minuty więcej postać na mrozie. No, miejmy nadzieję, że przeżyje. Ej, muszę naprawdę zainwestować chyba w swojego super YouTube'a i zakupimy sobie jakiś mikrofon. Śmieszny.
Idź dalej.
Znowu przeciwnikami będą wilki?
No dalej. Dasz radę. Rusz się. Stare obozowisko.
Ale te w ogóle słuchawki, które mam na głowie, one są tak do dupy.
Dobra. Dobra.
Ten mikrofon też jest do dupy strasznie.
Muszę rozpalić ogień.
Znam już coś takiego.
Okej, może się uda. To za mało.
Nie wiem, dlaczego wejście liniowe mi cały czas jakby napierdala w mikrofonie, mimo że wszystko jest w spoczynku.
Wystarczy do rana. Muszę zebrać więcej.
A, i dużo osób widziałem, że pisze do mnie komentarze odnośnie Gothica.
Suche. Powinno się palić. Mam nadzieję.
I w Gothica jak najchętniej w Odyseję bym znów sobie pograł. Także wznowimy to wszystko.
Leży tu od niedawna. Nie ma mięsa. Wracam do obozowiska. Rusz się do diabła.
Wow.
Nasi ludzie przetrząsają ruiny w górach. Jeśli artefakt tu jest, znajdziemy go.
A co z ocalałymi?
Dalej stawiają opór.
To jest... To gadają ta trójca chyba, nie?
Ale wkrótce opanujemy sytuację.
Dobrze. Trójca wierzy w twoje możliwości.
Trójca.
Trinity. O, i to jest właśnie moment kulminacyjny. I widzę bardzo duże podobieństwa do Tomb Raidera, którego grałem wcześniej. I też...
Potrzebny mi mocniejszy łuk.
Aha, ja widzę, że nawet sam interfejs...
Chciałabym, aby ten ból nie był tak znajomy. To jak patrzeć staremu wrogowi w oczy.
Sam ten interfejs jest identyczny.
On chce mnie złamać. Chce, abym położyła się i umarła. Ale nie zrobię tego. Nie mogę. Tutaj coś jest. Inaczej trójca nie zapuściłaby się w to mroźne piekło. Mam tylko nadzieję, że Jonah jest cały. Że znalazł drogę z powrotem. Ja nie mogłam znów narazić go na niebezpieczeństwo. Po prostu nie mogłam. Nie mogę znów go stracić.
Trochę inaczej to wygląda.
Ból byłby nie do zniesienia. To moja własna ścieżka. Muszę przemierzyć ją samotnie.
Dobra, muszę te rzeczy pozdobywać.
Ale długo się buferuje Lara. Postać mi się nie zbuferuje i nie będzie nic. Tą normalną. Dobra, niepotrzebnie to zmieniam. Tu nic nie zdobędę. A, umiejętności. Awanturnik, łowca, twardziel. Uzyskiwanie strzał. Tracking. Szybsze wytwarzanie przedmiotów do rzucania. Okej. Nie, bo coś doświadczenie by się najbardziej chyba opłacało zrobić. Okej. Bo tak trzeba podejść do tego tematu. Nie wiem, zdobywajmy sobie takie rzeczy. Czuję się jak w Minecrafcie. Wow, da się tak robić? Fajne. Kurwa, czuję się jak w pierdolonym Assassinie trójce. Podoba mi się.
Te ruiny mongolskie.
25.
Trójca. Są tutaj.
Centrala, słyszysz mnie? O kurwa.
Wow.
Niech to szlag. Co to było?
Niedźwiedź. Czemu jest tutaj tak czerwono-krwawo?
Do oddziału zwiadowczego. Tutaj oddział strażniczy. Zgłoście się. Do oddziału zwiadowczego zgłoście się. Mieliśmy.
Aha. Co tu? Ej, nie mówcie, że on będzie nas gonił, kurwa, tyle czasu. Ja pierdolę. Zeżarł nas. Ja shift cały czas mam przytrzymany. No raczej nie zwyciężymy tutaj. Strasznie agresywny jest. A już mi nie podpowiada. No dobra, ale nie zejdzie. Tylko nie wiem, czy to o to chodziło. To o to chodziło.
<laughs> Laro, znowu zapomniałaś, do czego służą drzwi?
Tędy będzie szybciej, tato.
Chodź tu, <laughs> moja małpko.
Wybierasz się na nową wyprawę?
Tak, ta jest najważniejsza.
Cóż, zdecydowałam, że będę twoją asystentką.
Doprawdy? Wierz mi, że chciałbym mieć ciebie u swego boku, ale ta wyprawa jest zbyt niebezpieczna. Laro, posłuchaj. Pewnego dnia dokonasz na tym świecie czegoś wielkiego. A ja będę z ciebie dumny. Poczekaj, kochanie, muszę odebrać.
Muszę opatrzyć te rany.
Wiedziałem, że tak będzie.
Te liście powinny powstrzymać krwawienie. Potrzebuję jakiegoś opatrunku.
Ale czemu my krwawimy? No my spadliśmy, więc chyba... Czy nas ugryzł? Nie pamiętam już.
Opuszczona instalacja z czasów zimnej wojny. Czego trójca tu szuka? To powinno wystarczyć. Kolejne mongolskie ruiny. Zdaje się, że szlak prowadzi przez jaskinię. Muszę uporać się z tym niedźwiedziem.
My go chcemy zabić? Czy my mamy szansę w ogóle? No raczej ma zbyt grubą skórę, żebym tym swoim łuczkiem z 4 strzałami dał sobie radę. Ja na tym kończę w sumie.